Dziewczynki, powoli się kładźcie spać. Dobrze, mamo. Uważajcie na siebie. Będziemy. Przecież wiesz, że jesteśmy nierozłączne. Dobrze, Rose. Połóż się, Roxy. Będziecie iść, będziecie iść spać. Okej, mamo. To ja już idę. Dobranoc, kochanie. Kochamy cię, mamusiu. Ja was też. To ja już idę. Trzy godziny później. W nocy. Już wszyscy śpią. Dzieciątka, które można powiedzieć, że jest jakby moje. Słyszałam, że ma po dwa lata. Jest to idealnie. Nikt nic nie widział. Ona się otwarte okno. Rano. Hmm. Rose? Rose, gdzie jesteś? Rose! Mamusiu, Rose zniknęła! Że co? Gdzie jest Rose? Obudziłam się i nie, zobaczyłam, że nie ma Rose. Jak to? Nie wiem, co to będzie dalej. Mamusiu, nie płacz. Wiem, kochanie, że mam nie płakać, ale to twoja siostra. Nie chcę, żeby coś jej się stało. Na pewno jej nic nie jest, tylko nie, moż- nie wiem, gdzie ona jest. Wiem, kochanie, wiem. Kiedyś to na pewno ta sprawa się rozwiąże. A teraz chodź na śniadanko. Dobrze, mamusiu. czternaście lat później. Wiek Rose i Roxy szesnaście. Mm, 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 mm. Przeklęty budzik. Coś do ubrania i ubiorę się. Nie ma jak moja poręczna szafa. Dobra. Ściągamy.
I lecimy z tym koksem. Jak fajnie, że ona działa automatycznie. Teraz coś sobie trzeba znaleźć. U, to będzie idealne. Ała. Ech, czemu moja szafa mnie od razu ubrała? Ale w sumie dosyć szybko się ubrałam. Dobra. No i kładę na swoje miejsce. Picie. I telefon. To już idę. Kochanie, za śniadanie. Już idę. Wzywasz, mamo? Tak. Chciałam z tobą porozmawiać. Oj, widzę, że się przydało to łóżeczko, które było przed laty. Tak, przydało się bardzo. O, czekaj, już daję śniadanie. Powiem ci to po śniadaniu. A co jest? Naleśniki. Mmm, lub moje ulubione. Poczekaj, za chwilę przyniosę. Proszę, kochanie. A to moje. Zjedzmy, a potem porozmawiamy z tobą. Okej, mamo. Skoro tak chcesz. Po zjedzeniu śniadania.